W niedzielę 19 kwietnia w parafiach diecezji siedleckiej odbywała się akcja Poświęć kilometr. Jej celem było zebranie pieniędzy na przyjazd młodzieży z Boliwii i Czadu na Światowe Dni Młodzieży w 2016 roku, które odbędą się w Polsce. W trakcie akcji można było zakupić dowolną ilość kilometrów. Jeden kilometr kosztował 1 złotówkę. W Łukowie akcja zaczęła się już w sobotę od biegu w Parku Miejskim, który zorganizowała młodzież z parafii Świętego Brata Alberta.
Między słupkami.
Zorganizowaliśmy akcję związaną z tak zwanym Poświęć kilometr. Biegamy, mamy zrobić odległość 330 kilometrów. To jest odległość od Łukowa do Krakowa i tym samym próbujemy rozreklamować akcję Poświęć kilometr. A ta akcja dotyczy dofinansowania przyjazdu młodzieży z Boliwii i z Czadu do Polski, konkretnie do naszej diecezji na 5 dni, na Światowe Dni Młodzieży. Chcemy troszeczkę tak więcej o tym mówić, rozgłośnić to tak, żeby ta młodzież mogła przyjechać do nas w następnym roku. Wiadomo, że te kraje nie są zbyt zamożne, więc jak możemy, tak próbujemy pomóc. Pomysł narodził się zaledwie kilka dni temu. Oczywiście od najbardziej twórczej warstwy społecznej, to znaczy młodzieży. Właśnie młodzież wymyśliła, że zrobimy tutaj razem z biegaczami, pomagaczami i kilkoma innymi grupami bieg, który trochę nagłośni to całe przedsięwzięcie Poświęć kilometr. Dziękujemy księdzu proboszczowi, naprawdę jestem z własnego proboszcza dumny. <laughs> Biegnie razem z nami. Nie każdy ma takiego proboszcza.
Drugie! Drugie!
Poświęcamy kilometry! Boliwia, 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 czas!
Obawialiśmy się, że pogoda jest zbyt dobra, ale na szczęście troszeczkę się popsuła, ale na bieganie jest idealnie. Po prostu ci, którzy nie byli, żałować, żałować.
Następnego dnia w niedzielę młodzież kwestowała przed kościołami w kolegiacie oraz w parafii świętego brata Alberta. W zamian za kupowane kilometry można było poczęstować się ciastem. Przed kościołem Podwyższenia Krzyża Świętego młodzież zachęcała do udziału w akcji poprzez śpiew.
Oj, działo się naprawdę wiele pod kościołami w łukowskich parafiach. Wiele młodzieży, wiele osób gromadziło się w kościele i przed kościołem, aby mówić o Światowych Dniach Młodzieży, aby zachęcać do wzięcia udziału w akcji Poświęć Kilometr. Tej młodzieży nie brakowało i nie brakuje. Cieszymy się niezmiennie, że jest wciąż tej młodzieży wiele w naszych kościołach, w naszych świątyniach, którzy troszczą się o życie Kościoła i chcą czynnie wziąć udział w Światowych Dniach Młodzieży.
Zamierzeniem Diecezjalnego Centrum Światowych Dni Młodzieży, inicjatora akcji, było zebranie liczby co najmniej 150 tysięcy złotych, które pokryją koszty przylotu i pobytu na Światowych Dniach Młodzieży 20 młodych osób z Boliwii i Czadu. Już wiemy, że zebrano ponad 300 tysięcy złotych, a w samym Łukowie ponad 5 tysięcy złotych. Po akcji Poświęć Kilometr odbyło się spotkanie Rejonowego Centrum Światowych Dni Młodzieży. W pracach tej grupy biorą udział księża z łukowskich parafii, osoby z formacji religijnych oraz przedstawiciele miasta i powiatu. Było to kolejne robocze spotkanie, na którym rozmawiano o przygotowaniach do Światowych Dni Młodzieży. Była mowa m.in. o przygotowaniu informacyjnego folderu. Będzie on rozdawany młodzieży, która w przyszłym roku przyjedzie do diecezji siedleckiej, a później będzie brała udział w spotkaniu z papieżem Franciszkiem w Krakowie.